Pojawiło się rozporządzenie Ministra Obrony Narodowej z dnia dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie programu strzałów ochronnych dla żołnierzy zawodowych. Pozycja sześć osiem sześć. Znajdziecie to na stronie, jeśli chodzi o ten dokument, Dziennik Ustaw Rzeczpospolitej Polskiej i jest Warszawa dnia dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, pozycja sześć osiem sześć, rozporządzenie, ble, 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 i znajdziecie to na i s a p kropka sejm kropka gov kropka p l i tam już musicie sobie to poszukać. Zgodnie z treścią załącznika do wyżej wymienionego rozporządzenia w kalendarzu strzałów obowiązkowych dla żołnierzy zawodowych pojawiła się nowa pozycja przeciw grypie sezonowej i to się tyczy wszystkich żołnierzy zawodowych. Jak to było do tej pory? Ano do tej pory było to w ten sposób, że po prostu jeżeli chodzi o szczepienie przeciwko grypie, to zazwyczaj na pododdziałach leciała informacja, kto chce się zaszczepić przeciwko grypie, zbierano ilość, odpowiednia ilość tych szczypaw była zamawiana i te osoby na znak sygnał szły na izbę, czy tam gdziekolwiek, gdzie było organizowanie to szczepienie przeciwko grypie. No i ta grypa i po prostu tą szczepionkę przyjmowała. Ale co jest ciekawe, wszyscy żołnierze zawodowi. Liczba dawek i schemat strzałów według wskazań producenta stosownie do, na razie oczywiście niewiążących zaleceń czego? W H O. Tak, i co jest najważniejsze, strzały są ważne tylko jeden sezon epidemiczny. Na jeden sezon ze względu na cosezonowe zmiany składu według na razie oczywiście niewiążących zaleceń W H O. Czy, drodzy koledzy, koleżanki mundurowi, żołnierze, w tym przypadku nie wygląda Wam to troszeczkę na takie przygotowywanie pod traktat, traktat przeciwpandemiczny? Na razie to W H O nie, no powiedzmy, no nie ma takiej jakiejś tam władzy, ale no cały czas było mówione, że to W H O będzie mówiło, co w danym państwie się dzieje, więc czy czasami nie chcą położyć już po rączek, czy nasi na przykład już rządzący nie robią wszystko, żeby żołnierze po prostu byli postawieni pod ścianą? Mowa o zmianach składu i tak dalej, i tak dalej. A tak naprawdę co? Skąd my będziemy wiedzieli, co jest w składzie? Czy Wam to czegoś czasami nie przypomina? Gotowi jesteście na powtórkę z rozrywki? A kto wie, czy nie będą to strzały na bazie M R N A? Skąd my możemy wiedzieć? Skąd my możemy takie rzeczy wiedzieć? Dla tysięcy nowych żołnierzy nie było żadnego przymusu. Nas się goniło, ich już nie. Jak będzie w niedalekiej przyszłości? Co myślicie?